Żona?
Słucham.
A w zasadzie to czemu wyszliśmy o 7:30 w niedzielę?
Żeby zdążyć przed tłumem i przed deszczem. Najlepsza pora na Telesfora.
No i co do zasady <laughs> zdążyliśmy przed deszczem, a raczej zdążyliśmy zrobić wszystko to, co najważniejsze przed deszczem. Zjechać parę ścianek, skoczyć parę dropów, poszukać jeszcze trochę pewności siebie w terenie. A teraz pozostało dokręcić. Także ja już nie oram więcej Lasu Wolskiego dzisiaj. 1000 metrów przewyższenia wystarczy. I teraz reszta w takim mniej wymagającym terenie, zarówno jak chodzi o technikę, jak i o podjazdy. Trochę tlenu jeszcze, żeby dobrze zakończyć tydzień. No i co? Robota zrobiona. Czekamy na pierwsze ważniejsze zawody, a raczej nie czekamy, bo samo się nie zrobi. Tylko jeszcze cały czas pracujemy. No i pada całkiem solidnie. Ale to nic, bo rośliny bardzo tego potrzebują. Jest suche jak pieprz. No, w Wolskim piach na wielu zakrętach już się pojawił. No, także można zrobić trening, tylko trzeba wstać rano po suchym.